Gdyby chociaż połowa przeciekła tego, co tam jest, to nikt by w życiu nie zagłosował na Platformę Obywatelską. Tak Tomasz Sakiewicz skomentował swoją batalię sądową z podejrzanym o branie łapówek marszałkiem Grodzkim. Prezes Telewizji Republika ujawnił szokujące informacje, jak ekipa Tuska próbuje ukręcić łeb tej sprawie, zamiatając wszystko pod dywan i jak wpłynęli na znany bank, żeby cofnął kredyt Republice. Czy to jest już państwo totalitarne? Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Wczoraj dostąpiłem zaszczytu spotkania z panem marszałkiem Grodzkim na procesie. Nawet sam pan Dubois był wraz z piękną pełnomocniczką, są dla mnie trzech lat więzienia. Jutro mam proces z niejakim Beatem Staszewskim. To jest pan, którego bardzo burzyło taka naklejka strefa wolna od ideologii L G B T, którą żeśmy dali do gazety. Wiele lat temu, no i proces się właśnie będzie rozstrzygał, a pojutrze wyrok z panem marszałkiem Grodzkim i myślę, że zło zostanie ukarane. Nie można mówić, że ktoś wziął łapówki i nie zareagować. Trzeba zareagować i wsadzić tego, kto mówi.
No dobra, no a co z osobami, które tam składały zeznania pod przysięgą?
No to jest wszystko spisek. Pisowski spisek, one się wszystkie umówiły, wszystkie, e, nikt, pan marszałek, nikt nigdy od nikogo łapówki nie wziął. Nie mogę mówić, co jest na procesie samym, ponieważ pan marszałek doszedł do wniosku, że ta uczciwość, którego z niego bije, wystarczy, żeby, żeby ludzie nie dowiedzieli się, co ci ohydni kłamcy, którzy twierdzą, że on masowo brał łapówki albo jego koledzy, e, mogli zostać pokazani światu. Aczkolwiek te same osoby u nas też często występowały, te same osoby zeznawały w prokuraturze i tutaj zamierzam ujawniać to, co one powiedziały, a że zdaje się, te zeznania się jakoś istotnie nie różnią, no to, no to, no to będę się powołał na prokuraturę i na C B A, w którym one składały zeznania. E, powiem tak, znaczy z jednej strony sama sprawa pana Grodzkiego jest taka, że gdyby choćby połowa tego przeciekła, co tam jest, to nikt przy zdrowych zmysłach by nie zagłosował na Platformę Obywatelską. Eee, I ja się nie dziwię, dlaczego oni, oni pilnują, że to utajnione, nie chcieli mu uchylić immunitetu, skręcili tą sprawę. To im już nie chodzi o Grodzkiego, oni Grodzkiego skreślili, on może o tym nie wie, chociaż już się domyśla, że już jest na śmietniku, ale, ale
Znaczy nie, no chyba do, to do niego dotarło, bo chciał być bardzo ponownie marszałkiem Senatu, a marszałkiem Senatu nie został.
oni w ogóle o nim nie mówią.
Ba! Nie, no w ogóle wypadł z obiegu, jego nazwisko też niejako przeszło do historii.
Ja proponuję na koniec naszego programu puścić tą piosenkę, gdzie tam jest Tom, dla Tomka dziesięć. To... Tylko pytanie, czy ten Tomek to będzie Grodzki, czy ja?
Ale nie, nie, to nie chodzi o Sakiewicza, nie, nie, spokojnie.
Słuchaj, nie mówmy hop, wiesz. O, oni tylko brali, a my jednak mówimy o tym. To jest duża różnica. W państwie prawa, wal-, demokracji walczącej, yy, władzy wolno wszystko, nie wolno natomiast tego komentować. I kara musi być. Yy, Proszę Państwa, no, mamy do czynienia z nasileniem działań policyjnych, prokuratorskich i sądowych. Ja bardzo serdecznie współczuję tym sędziom, którzy muszą stać i słuchać tego wszystkiego, zagryzając często paznokcie, wiedząc, jak jest naprawdę, bo oni są też pod ogromną presją. To wcale nie jest łatwa sytuacja. To nie jest tak, że <laughs> nie będę miał pretensji, jak mnie wsadzą, no bo <laughs> uważam, że zrobiłem, co do mnie należy i powinien to zrobić jeszcze raz. Ale no proszę Państwa, pan marszałek był łaskaw się porównać do księdza Jerzego Popiełuszki. No zrozumcie, no ja pilnowałem tego grobu, ja stałem ze sztandarem Solidarności przed trumną księdza Jerzego, ja słuchałem jego kazań, ja przez lata broniłem pamięci księdza Jerzego. I człowiek, którego nakryliśmy, tak, na nieustannym,
No właśnie, co?
nieustannej uczciwości, jak twierdzi, niekończącej się.
Ale posłuchaj, bo proszę Państwa, w, w, w imię postępu i tak yy, kodeksowo idąc, to odpowiada w równej mierze ten, który daje i ten, który bierze.
Tak. I ci, którzy się zgłaszają, po, po ogromne ryzyko i tylko jeśli powiedzą prawdę, muszą powiedzieć prawdę, tylko jeśli powiedzą prawdę, są zwolnieni, mogą zostać zwolnieni z zarzutu o danie łapówki.
No. No mają świadomość tego, że też poniosą konsekwencje, no.
Więc mówienie, że, że kilkadziesiąt czy kilkaset osób się umówiło, że zaryzykuje więzienie, żeby opowiedzieć, nosili ze sobą ciężar. Proszę pamiętać, że tych ludzi zeszmacono, bo ratowali swoje życie albo życie swoich bliskich. Nie mieli wyjścia. Nie mieli wyjścia. Ja znam tę historię. Nie mieli wyjścia. A przynajmniej wytworzono w nich poczucie, że nie mają wyjścia. Że jak nie dadzą, to im matka umrze, to im dziecko umrze, albo oni sami umrą i osierocą swoje dzieci. Tak? I, i ja w takiej sytuacji absolutnie rozumiem to, że ktoś łamie zasady i daje łapówkę, bo życie ludzkie jest bezcenne. No ale przepraszam, oni nie mieli żadnego obowiązku dawać. Ktoś ich do tego zmusił, ktoś wytworzył w nich to przekonanie, ktoś spowodował, że wiedzieli, że jak nie dadzą, to będzie kiepsko. Tak? I, i dawali, nie dlatego, że chcieli. Co, ka- każdy chce po pięć tysięcy odpalać, no tam jest przykład człowieka, yy, który za prześwietlenie musiał zapłacić kilkaset złotych, że nie było wątpliwości, bo różnie o tym marszałek Grodzki mówi. Ja nie mogę podawać zeznań, ale ten człowiek na nagranym przez nas nagraniu mówi, dałem wprost panu marszałkowi w kopercie i to te pieniądze wziął. Żadna kasa, żadne pokwitowania, tam nie ma żadnych pokwitowań, tak nie ma. To nie są wpłaty na jakąś fundację.
Chociaż ta fundacja też się gdzieś przewijała i mowa była o tym, że to dobrowolne wpłaty były nie mniej niż na fundację.
Nie no, tam się mnóstwo ludzi z tej fundacji ma zarzuty, tak, i staje przed sądem z, z poważnymi zarzutami, ale nawet wymuszanie pieniędzy na fundację jest łapówką. Nawet. Bo po to płacimy podatki na służbę zdrowia, a teraz składki, żeby żadna fundacja za to nie pobierała bokiem tych pieniędzy i robiła potem z nimi co chce. To danie pieniędzy na fundację, czy wymuszenie pieniędzy na fundację w takiej sytuacji, żeby podjąć w Państwowej Służbie Zdrowia normalne czynności lecznicze, jest też łapówką. Jest też łapówką.
Mhm.
I wymuszenie tego jest wymuszeniem łapówki.
Proszę Państwa, ja tu tak nie gołosłownie, no bo te, te wszystkie działania nie są po to tylko, żeby Państwu umilić życie opowiadaniami, ale po to, żeby nas nie było tutaj. Żeby nam wyłączyć sygnał, żeby nam odebrać koncesję, żeby nam zablokować konta. Ja myślę, że tego nie będę ukrywał. No jeden z banków w czasie, kiedy byliśmy w Stanach, w nocy wycofał nam kredyt, blokując karty kredytowe. Mimo tego, że kredyt był zatwierdzony, mimo tego, że mieliśmy wszystkie zaświadczenia z urzędów skarbowych, z ZUS-ów, bank nam wycofał nagle kredyt i musieliśmy go spłacić w ciągu paru godzin. To cud, że mieliśmy te pieniądze, bo byśmy nawet na hotel nie mieli. Takie działania podejmuje szajka, która rządzi Polską.
Dlaczego ekipa Tuska robi wszystko, by ukręcić łeb sprawie marszałka Grodzkiego? Co sądzisz o działaniach wymierzonych w telewizję Republika? Daj znać w komentarzu.